Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale MacTom CSGO. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek taki ciekawy, wydaje mi się, i pod może ciut wyświetlonka, czyli 5 skillów do AWP do 50 zł. Takie moje top 5, nie ma w czym za dużo przebierać, ale tam wiadomo kilka trzeba odrzucić, bo no nie nadają się do takiej topki. Tak więc zapraszam do oglądania. Drodzy widzowie, chciałbym wam przedstawić stronę, w której możecie sprzedawać swoje skiny do CSGO. Jeśli potrzebujecie pieniędzy na już lub po prostu zalegają wam jakieś skinki, to możecie ich się pozbyć właśnie na stronie SkinCantor i przy okazji do waszych portfeli trafią pieniążki. Możliwość odebrania pieniędzy przez PayPal, PaySafeCard, jak i wiele innych metod płatności, gdzie niektóre nie zawierają nawet żadnej dodatkowej prowizji. Polecam wam użyć mojego kodu MACTOM przed sprzedażą, by uzyskać dodatkowe 5% za swoje skiny. Co wygodne, nie musicie wykonywać żadnych dodatkowych weryfikacji, a pieniądze dostaniecie tuż po wysłaniu swojego wybranego skina bądź kilku skinów, dlatego że mamy możliwość sprzedania kilku naraz. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do wejścia na stronę z linku z pierwszej linki opisu. Pierwszą AWP w moim rankingu będzie AWP Gałęźnica, czyli Atheris. I w najgorszym stanie można ją ogarnąć za 13 zł, a w najlepszym Factory New za tam 60, 70 około, 68, 70 około. No ale jeśli chodzi o ten nasz próg 50 zł, to w Minimal Wear ogarniecie sobie za około 30 zł na luzie. Skrzyneczka Prisma, także już trochę ta AWP ma. Nie sądziłem, w sumie myślałem, że to jest troszeczkę świeższy skinek niż z Prismy 1, no ale na to wyszło. Zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście widzowie, tak na starcie jeszcze wspomnę. Napiszcie komentarze, która AWP z tych, które wam pokażę, najbardziej wam się spodobała, lub zróbcie taki top 5, ułóżcie je w rankingu. Było bardzo fajnie. Stawię serduszko przy komentarzyku. No i oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco właśnie z takim kontencikiem stricte CS-owym czy inwestycyjnym. I wbijajcie oczywiście na SkinCantora, tak mi się w wstaweczce, i lecimy z kolejnym skinkiem. Drugim skinkiem będzie AWP Mortis, ze skrzyneczki Clutch, jak widzicie z kolekcji Clutch. Można ją ogarnąć w najgorszym stanie, czy Battle Scars za 11, tam około złotych, a w najlepszym, no za jakieś 30-31 uda wam się wyrwać w stanie Factory New. No, bardzo fajny skinek, kolorystyka ciekawa, bo nie ma chyba AWP w takiej kolorystyce, jedynie pod czerwony jest Whitefire, no ale to już jest wiadomo, droższa półeczka. Tutaj mamy taką szachownicę jak na Dragon Lorce trochę, tylko że na Dragon Lorce chyba jest po tej stronie właśnie taka większa. No i co, bardzo fajny skinek. Przechodzimy do kolejnego. Trzecim skinkiem będzie AWP Gorączkowy Sen, czyli Fever Dream ze skrzyneczki Spectrum 1. W stanie Factory New go nie zdobędziecie do 50 zł, ale już w Minimal Wear tak, za 45 zł już możecie ogarnąć sobie tą AWP. Jeśli chodzi o najgorszy stan, to okolice tam 30 złotych, 300 paru złotych. Także wydaje mi się to całkiem ciekawy skinek. Taki bardzo inny styl, jeśli chodzi względem tej gałęźnicy czy Mortiski, ale znajdzie raczej jakąś tam grupę swoją odbiorców ten skinek, tak samo jak i Skaucik Fever Dream, którego mamy w gierce. Przechodzimy do kolejnego skinka do AWP.
Czwartym skinem będzie AWP ze skrzyneczki Horizon z 18 roku. No, bardzo specyficzny skin, ale do 50 zł raczej ciężko będzie ogarnąć jakieś ciekawsze sobie AWP. Wiadomo, tam jest więcej jakichś Pit Viperów, siatek Safari i tak dalej jeszcze. Tutaj jest jeszcze AWP Wormgod, czyli Robaczy Bóg. O niej w sumie zapomniałem. Jeśli chodzi o ten ranking, to może będzie jako takie pseudo szóste miejsce. A tą AWP łapę, czyli po PAW, możecie ogarnąć w stanie Battle Scarred za 10 zł, a w stanie Factory New już za 27, także gigatania AWP-czka, jak komuś pasuje i nie przeszkadza to, że nie jest oklejona ona cała, tylko to jest jakiś basic czarny kolor, no to spoko skinek, jak za taką kwotę. Lecimy do ostatniego skinka. No i ostatnim skinkiem będzie AWP Elite Build. Nie ogarniemy ją ani w stanie Factory New, ani w stanie Minimal Wear, ani w stanie Field Test, jeśli chodzi o kwotę do 50 zł. W stanie Well Worn można popróbować, bo kosztuje ona właśnie około 50 zł w stanie Well Worn i za 40 zł na luzie ogarniemy sobie AWP w stanie najgorszym, niby po ciężkich walkach Battle Scarred, ale wydaje mi się, że na takim ciemnym skinie aż tak bardzo nam nie będzie przeszkadzało, a mimo to jest no, skinek bardzo fajny, taki elitarny właśnie. Kałaszku też mi się bardzo ten skinek podoba, taki jest schludny i minimalistyczny i taki jest dopracowany się nawet i wydaje, mimo jakiś, że za dużo nie ma tutaj kolorów i tak dalej, ale widać tutaj takie różne linie, napisy i tak dalej, tu śrubki są pokolorowane, fajny skinek. Widzowie, jeśli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarzyk i właśnie w tym komentarzyku możecie napisać albo jaki następny skin, jeśli chodzi o skiny w topce do 50 zł, jaką następną broń, jaką następną broń wybrać jako właśnie typowanie skinów do 50 zł. No i utwórzcie też swój ranking z tych skinów, które Wam pokazałem, bądź dopiszcie jakieś swoje właśnie, tak jak mówiłem wcześniej o AWP, jeszcze Robaczy Bóg, pseudo szóste miejsce, może jak najbardziej tutaj zajmować. Dzięki za oglądanie, siemano.